Cześć, siemanko wam wszystkim, z tej strony Cytrus z kanału CytrusGames i dzisiaj jest ze mną
Spren z kanału Spren 3 oraz i dzisiaj zagramy sobie, witajcie moi widzowie i
w FIFA World! To jest już trzeci odcinek. Tak, dzisiaj gramy ze Sprenem.
tak, to ja.
Tylko...
Witajcie moi widzowie.
Tak. To jest jego skład aktualny.
Widzowie Cytrusa.
Tak. Potwierdzony.
I właśnie Cytrus mi wysłał zaproszenie. Ja akceptuję
Dobrze, i ja od ostatniego odcinka trochę sobie, no, ulepszyłem skład poniekąd. I mamy teraz takich zawodników.
właśnie.
Mamy na ataku Palacio, Demiana, no nieważne. Tutaj sobie teraz możecie zastopować i przeczytać wszystko. Zmieniam też menedżera. No ale dobrze, klikamy dalej.
A ja ustawiam już mój skład. Dzisiaj taki pojedynek przyjaźni.
Przyjaźni.
No i właśnie dzisiaj tak po prostu sobie lajcikowo zagramy. U mnie będą tylko skróty z meczu, a u Cytrusa będzie cały piękny meczyk.
Najlepszy
Zaczynamy, Cytrus, ja już przechodzę dalej.
Tak, ciągle mi się oczekiwanie na przeciwnika.
Jest już. Dobrze.
A dobra. Jest. Który teraz wybrać? Czarny czy czerwony?
Dobra. Jak chcesz.
To biorę czerwony.
Dobrze.
W ogóle stwierdziłem, że sobie wymienię strój wyjazdowy i kupię nowy strój, ten podstawowy, bo jak grałem dzisiaj ze Sprenem, to właśnie ja miałem taki fajny w paski i chciałem nim grać, ale Spren ma taki z FIFA World, taki ciemny niebieski i jasno niebieski i musiałem tym żółtym grać.
Dobrze, wreszcie możemy właśnie skład Cytrusa. No, także
Dobrze, pomijamy.
taki widzieliście Cytrusa skład i już zaczynamy mecz. U mnie tylko najważniejsze sytuacje, a u Cytrusa już pełny mecz.
Dobrze.
Zapraszam. Cięcie.
To ty zapraszasz? W ogóle być może, że w tej akcji, znaczy, że w tym meczu...
A słyszą mnie twoi widzowie teraz?
Chyba tak.
Aha.
W tym meczu być może, że usłyszycie muzycznego cytrusa, <laughs> tak zwanego. Ej, ja powinien w prawo chyba, no nie?
Tak.
W prawo muszę ja.
Tak.
O! Lagi! Lag!
Kurde!
Ło!
Jaki fuksiarz
Ło!
Nie mógł dobrze złożyć się do strzału w tej sytuacji.
ze mnie.
Zbyt wielu rywali było blisko niego.
Spread w ogóle taki trochę, może nie tryharduje, ale jest jednak specjalistą w tę grę.
Przeciwnicy przejmują piłkę.
No i w ogóle. Ale raz z nim wygrałem, możecie mi uwierzyć.
Tak, tak, na luziku graliśmy, tak testowo, żeby tego.
Nie jest sam. Obok partnerzy.
Tak, testowaliśmy, czy wszystko się nagrywa, znaczy, może nie
No i tak,
No, zastanawia się, czy nie strzelać.
wszystko się nagrywa, aleśmy grali sobie rozgrzewkę i w sumieśmy czekali,
tak.
Czekamy na dośrodkowanie.
łącnieśmy długo czekali na siebie nawzajem.
Zablokowane dośrodkowanie przez obrońcę.
<laughs> Cały czas.
To nie było najszczęśliwsze zwarcie. Piłka poza linią końcową i rozpoczną od bramki.
Tak, widzicie ten mecz z perspektywy Cytrusa, a z mojej perspektywy będziecie widzieli najlepsze skróty, także zapraszam was.
Udany atak i w dodatku nie jest sam, wspierają go partnerzy.
Tak, zapraszamy na kanał Spręczy. youtube.com/spręczy. <laughs> Nie, slash user slash spręczy chyba.
Eliseu.
Tak to się pisze.
Nie, nie, to jest panel, tam wiesz, tam podasz link.
No wiem, jeżeli nie zapomnę, to podam. <laughs>
Nieporozumienie i strata piłki.
Dobrze, ja nie zapomnę. Właśnie wysuwa wam się odcinek Rail Nation.
Z Rail Nation! Ja oglądałem twoje Rail Nation i coś...
Do oddania strzału.
Wszystkie?
Nie.
Jest okazja.
Ten odcinek ostatni.
Dobrze zablokował.
Aha.
I będą rozpoczynali rzut rożnego.
I wiesz co?
Co?
Co, zauważyłem, że zacząłeś obrabiać filmy. Coś, bo dałeś już muzykę.
Główkuje na bramkę. Prosto w bramkarza.
No, no bo to był taki innej trochę formy odcinek. Ło, ale
Przejęcie
Pięknie pod
strata teraz.
teraz inni mogą zaatakować.
nogi. Proszę państwa, i teraz tylko mi jeden ten taki żul, no może nie żul, ale no kurde!
Ale nie opanował piłki.
<laughs> Dlaczego mi to robisz, Spren? No, w każdym meczu jestem już tuż przy bramce.
A i teraz strata.
Kurde, musi się we mnie wepchać. Inaczej nie wytrzyma, kurde.
No, tak.
A masz
100-procentowa okazja.
I wyjdź sobie bramkarzykiem.
Ja ci tu dam 100-procentową okazję.
Obronił, nie złapał, piłka w grze.
Aj.
No leć.
Aj, chciałem Cytrusa lobować tak dla żartów. Ludzie.
No wiem, już mnie tak zlebował, czy tam zlobował.
Chciałem go tak lobować dla żartów.
No kurde, no. No
Tak, tak.
Zespół traci piłkę.
dlaczego mi to w każdym meczu robisz? Tłumacz mi to.
Ej, Cytrus, wiesz, że jak tu
Stracili, ale
Kurde.
jest...
odzyskali piłkę.
Cytrus, wiesz, że jak tu jest... Cytrus.
No.
Halo.
No halo.
Wiesz, że jak tu jest remis, to mamy
No, z tego miejsca można strzelać.
No dobra, ale jakśmy mieli remis niedawno, dzisiaj chyba nawet, to nie było dogrywki.
No, ucieka obrońcy. Czy będzie strzelał?
No nie było dzisiaj, bo nie mieliśmy remisu żadnego.
Aj, nie trafia. Ta noga zazwyczaj służy mu tylko do wsiadania do tramwaju.
Był.
Nie.
Był. Mnie tu nie oszukasz.
Nie. Nie był. Możesz sobie nawet...
Był. Tam, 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 tam.
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Oj. Kurczę, mogłem cię przechodzić, ale był jeden lag, szkoda.
Ale chciałeś sobie odpuścić tego, odpuścić tej denerwującej mnie rzeczy.
Pięknej sytuacji.
Kurde!
Tak, pięknej sytuacji.
To jest denerwująca sytuacja właśnie.
Dobrze teraz wyłuskali piłkę rywalowi.
A i U.
No. I teraz 360 za chwilę zrobię.
I u Sprena nie będziecie słyszeć pana Szpaka, bo on ma włączony te komentator.
Szpaka.
<laughs> Tak, co mówiłem, że jak się nazywa to dalekie chodzenie w Minecrafcie, Nordic Clothing.
Czy to wykorzysta? Ależ wyciągnął tę piłkę.
Tak, Nordic Clothing.
Jestem pod wrażeniem, jak on to zrobił.
Najlepsza forma chodzenia w Minecrafcie.
Po pierwszej części remis bezbramkowy.
Dobra.
Ale nie gadajmy o Minecrafcie,
Dobra ludzie.
Niestety do przerwy nie odzwierciedla tak dużej dominacji jednej z
bo gramy w FIFA.
Dobra.
drużyn. Ale zawiodła także skuteczność, dodajmy.
Po pierwszej połowie jest 0-0 Cytrus Team kontra Lockout of Night. Wynik remisowy. Zobaczymy, co się będzie działo po przerwie.
Którą już minęło.
Którą wznawiamy.
Tak.
<laughs> Wznawiamy drugą połowę.
I w tym momencie rozpoczynamy drugą połowę spotkania.
O, mogę coś przełączać krzyżakiem.
No.
No piłkę odebrał i stracił.
Leć! O, to potem.
Akcja zatrzymana.
Tylko krzyżak, krzyżak,
To jest fake shot.
No zdecydowanie ma wybór,
krzyżak, ofensywna, bardzo ofensywna.
To jest fake shot.
do kogo zagrać.
Defensywna, bardzo defensywna. Nie wiem, o co chodzi z defensywą, ale niech będzie. I kurde, wślizgiem.
Próbował ślizgiem. Nieudana akcja.
Pa, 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 pa.
Wyczyścił tak dom, jak swój dom.
Tak, muzyczny cytrus. Muzyczny cytrus teraz.
Ależ walczą o piłkę.
Dam, dam, daram, dam, da, di, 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 dam, dam, daram, dam, da, di, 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 dam, dam, daram, dam.
No zastanawia się, czy nie strzeli. No i strata piłki.
Da, di, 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 dam, dam, daram, dam, da, di.
Je.
Dam, dam, daram, dam, da, di, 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 dam.
Czy to wykorzysta? Ach, wreszcie zdołał wyłuskać piłkę.
Kurde. Nie!
Twój palacio leży na boisku.
Tak, to minimalny błąd i byłby rzut karny.
Palacio.
Twój palacio leży na boisku.
No, mój palacio.
Dobrze, wygrał to starcie.
Palacio leży na boisku. Tak.
Ma możliwość zagrania do kolegi.
Palacio!
Podanie.
Polaci jej! No, po jakiego laćka trzeba...
Aj. Wyczyścił tak dom pani perfekcyjny.
Bomb time perfecting, in, ting, in, ringing.
No i udało się odzyskać piłkę.
Tam, tam, taram, tam, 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 tam,
Drużyna przeciwna przejmuje piłkę.
Tak.
tam, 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 tam.
I wreszcie właśnie widzowie, drodzy widzowie Cytrusa, doczekaliście się ze mną odcinku, jak już Cytrus zapowiadał.
<laughs> Jakie wybicie, kurde, spod nóg.
No,
Tak.
Dam, dam, daram, dam.
znakomicie przerwał tę niebezpieczną akcję do końca.
<laughs> Ciągle ci tymi wślizgami ten biorę się.
To nie było najszczęśliwsze zwarcie.
Także Cytrus dopełnił słowa i macie odcinek ze mną.
Nie jest sam, ale czy zdecyduje się na podanie?
Będzie prawdopodobnie, nie wiem jak tam Cytrus chce, ale będzie prawdopodobnie więcej ze mną odcinków,
To po stracie znowu są w posiadaniu piłki.
No kurde, no.
ale jeszcze...
Robi się niebezpiecznie. Brawo, świetnie teraz uniknął tego wejścia.
Aj, gramy drugi mecz, coś?
No.
Jest faul, jest rzut wolny. Doskonałe miejsce do strzelenia bramki.
Czekaj.
Nie. A jak będzie remis, to będzie fajnie.
Rzut wolny.
Chcą zaskoczyć rywala albo mieć więcej
Co?
No dobra, strzelaj, strzelaj.
wariantów. Przywołał partnera z drużyny. Zobaczymy, jak rozegrają ten rzut wolny.
Będę strzelał.
To strzelaj to!
Ach, w mur uderzył, szkoda.
Strzelaj to!
Uderza! Nie złapał tej piłki.
Aj! Aj!
Nie!
Piłka w siatce.
Gol! Gol!
Nie, muszę ci przez te 20 minut nadrobić gola.
Gol! Pierwszy gol. <laughs> 20 minut na zdobyć gola da się.
Uderzenie z woleja bajecznie.
Ale w takich realnych.
Dobra, pierwsza bramka.
Dostaje się skrzydeł. Ciekawe, czy pójdą za ciosem.
Wreszcie przełamanie.
Kilka centymetrów i nie byłoby gola.
Teraz Cytrus musi odrabiać, ale to nic.
Tym razem jednak się
Znaczy nie muszę, tylko mi się chce.
Ej.
poszczęściło. Długo kazali
No.
Znaczy mi się...
nam czekać, by zobaczyć pierwszą bramkę w tym spotkaniu.
No znaczy nie, no.
Przecież mamy już drugą połowę.
Tam. Czyżby o wilku mowa?
A to będzie odcinek jednomeczowy czy
No nie w tą stronę, ale dobra.
Pole karne może strzelać.
dwumeczowy?
Strzela!
Odcinek jednomeczowy czy dwumeczowy?
Ależ parada!
Nie, dwumeczowy może być.
Dobra, ale
Dam, dam, da.
to nie wiem, jeden to będzie, ej, Cytrus, to będzie, że pierwszy mecz będzie jako
U. No.
Mogą wspólnie
część pierwsza,
Uhu.
kontynuować ten atak.
granie mecz, okej?
No.
To będzie część pierwsza, to pierwszy mecz, a później jak przyjdę z kościoła, to druga część, tak?
No. No.
Nagramy osobny drugi filmik i to będzie jako druga część, tak?
Tak, coś w stylu part 1, part 2.
Ale dwa będą odcinki dwa, co nie?
Na prawej stronie jest nieobstawiony partner. Dobry mecz tego zawodnika.
No.
Kolejny raz przejmuje piłkę.
Chyba to. Tak.
No to dobra. I po tym meczu będzie
Palacio.
Często kończą się utratą piłki.
koniec odcinka.
Palacio, nie wiem czy to Palacio.
Po tym...
Palacio!
To jest Koch.
No to trudno, co mnie to obchodzi.
Ruch blisko pola karnego.
Ojej.
Dam, dam, dara.
Pewnie broni ten strzał z daleka.
Szybko, przełączę się na tego, do tego, do tego, do tego, do tego. To kurde.
Ma do kogo zagrać.
Ja, dribbling.
No kurde, moje wślizgi nie działają.
To czyste szaleństwo teraz w wykonaniu bramkarza.
Straciłem ślizgową moc.
Szkoda, że nie opanował tej piłki.
No kurde!
Stracili, ale odzyskali piłkę.
To jest takie denerwujące. Spread.
Czy to wykorzysta?
O! Po co żeś podał do...
Brawo, obrońca przejmuje piłkę.
Ty! O Rumun!
Czy to wykorzysta?
O Rumun!
Do bramki.
O Rumun! O Rumun! O Rumun!
Nie mów na mnie Rumun.
Ale było. Nie mówię na ciebie Rumun, tylko tak po prostu. Nie, ciebie bym nie nazwał Rumun, co ty?
No kurde, już 90 minuta, przed chwilą było 83.
Łap piłkę, podaję do ciebie. Podaję do ciebie, masz.
Aha, widzę, widzę, widzę.
Łap, łap.
Tak, widzę. A mógł zapłać!
Znowu świetnie No, będzie gol?
O!
Trwają ich wyrównania do końca już
Jest!
O lol!
niewiele.
Trafił.
90.
Cytrus.
Minuta.
Taki jest futbol. Rywale częściej byli przy piłce, stwarzali okazję, ale to oni zdobyli gola.
90 minuta.
Stare piłkarskie porzekadło po raz kolejny się sprawdziło.
Niestety. Takie życie.
Niewykorzystane sytuacje I jest ten upragniony, wyrównujący gol.
That's life, that's life. Spider-Man, Spider-Man.
Ale przedłużamy mecz jak coś dogrywką.
Interwencja i znowu mają piłkę. Koniec spotkania, ale nie koniec emocji.
Czekaj, bo teraz przedłużenie meczu dogrywką, co nie?
Remis. Przed nami dogrywka.
A na co gramy? Na klasyczną dogrywkę czy karę?
Widzisz? Czekaj, gdzie tu jest? Już masz ten obraz? Pomiń, pomiń, weź, pomiń.
No.
Pomiń.
Czekaj. No.
Dobra, jest już. Dobra, wznawiaj.
Okej. Okay.
Dobra, ludzie, teraz dogrywka.
Zaczynamy dogrywkę.
W którą ja lecę?
30 minut dodatkowe przed nimi.
W prawą.
Okej, w prawą lecę.
Ej, jak ja to bym odrobił, to byś się nie zezłościł?
Nie wiem. Ale to byłby już mój drugi mecz wygrany z tobą, wiesz?
Dostaje wsparcie.
No wiem, ale wtedy tak lajcikowo grałem, wiesz, tak na fory bardziej.
No po stracie znowu są w posiadaniu piłki.
Wiesz.
Nie, nie wiem.
Mówiłem ci.
Powiedziałeś, że mi nie dajesz foru. Padam! Pardon.
Dobrze teraz obrońcy powstrzymali.
Aj. A wiesz, jak się strzela tutaj karne?
No tak, coś tam trzeba przetrzymać gałkę.
Wiesz, jak się strzela karne?
Zawodnik nie może podnieść się z boiska, ma
Tak, wiem.
Gałkę przesunąć, tak.
problem z mięśniem.
Na zielono i gałkę przesunąć.
No, dobry odbiór po stracie piłki.
Na zielono i na zielony pasek i gałkę przesunąć.
No i tam i B wcisnąć. O, ktoś tam stoi.
No, zastanawia się, czy nie strzelać.
W któryś bok.
Haha.
Bardzo dobry odbiór.
Aj.
Czy to wykorzysta?
I uderzenie.
Przejęli piłkę.
Aj. Nie da się.
Ty. Ej, dlaczego oni śpiewają Pepe?
Dobra, za chwilę będzie koniec pierwszej połowy.
Świetnie podciął piłkę
Co?
Dlaczego oni śpiewają Pepe?
i perfekcyjnie trafia do adresata.
To jest Pepe! Pepe!
Obronił, ale jest
Pepe!
Podu.
szansa na dobitkę.
Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował.
Aj. Dobra, koniec pierwszej połowy dogrywki. I nadal remis.
A to jak nie będzie remis, to jeszcze jedna dogrywka?
No wznawiaj mecz.
Znam.
To wtedy będą karne. Teraz strzelasz na lewo, pamiętaj.
Ale są zmęczeni. Grają już 105 minut.
No.
Te ostatnie 15, druga połowa dogrywki przed nimi.
Aj.
Ajajajajaj! Ajajajajaj!
Za to zagranie sędzia przyznaje rzut wolny.
Ajajaj, ajajajaj!
Czyli V. A, mój. Myślałem, że twój.
Pa, pa, para, pa, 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 pa,
Podskocz. Aj.
Udane podanie.
pa.
Strzela! No gdyby nie on, byłby gol.
Pa.
Teraz nie stracić bramki. Dobra. Dobra.
Zrobić bramki.
SKG.
Wybrałem jakiś tryb grania na bardzo defensywny.
Odzyskali piłkę w środku pola. No nie mogą się przebić.
Wiesz? To dobrze czy źle?
To przynajmniej może nie stracisz gola, ale chyba w to wątpię.
Ciekaw jestem, niewiele do końca. Czy skończy się to remisem, czy też ktoś zwycięży.
O, ale że...
Ale żeś przyrżnął.
Piłkarz nadal leży na murawie, to mi wygląda na naciągnięcie mięśni.
O!
Strzela! Obronił, ale piłka na boisku.
Kurde, nie, nie gram z tobą!
Nie przypuszczam, żeby rywale tak
<laughs> Czemu?
I ty grasz nie fair.
rzucili się w samej końcówce.
Dlaczego?
Bo mnie kurde ciągle blokujesz, a...
Mamy okazję oglądać powtórkę bramki zapewniającej zwycięstwo.
Gol. 2-1 ludzie.
Myślę, że dobijają tym trafieniem przeciwnika.
Staraj się strzelić, bo jestem na ultra defensywny.
No cały czas się staram strzelić, wiesz?
Bramkarz tutaj niestety sprezentował piłkę przeciwnikowi.
<laughs> Cały czas się staram. To mówię ci, strzelaj, a nie podawaj do bramkarza.
No to...
Tak na marginesie.
Tak, tylko ty mi tak ciągle zabierasz piłkę i kurde...
Oj.
Oddaje strzał.
Strzelaj, strzelaj, no weź, strzel mi coś.
Zablokowany strzał.
A ty kurde mi ciągle piłkę zabierasz, no.
Ustawiają piłkę w narożniku boiska. To jest ten moment, na który czekali. Jeśli wykorzystają, będą mieli remis.
Dobra, teraz musisz podać raczej chyba. Po co żeś wrzucał?
No, bo...
No i strata piłki, szkoda, nie wykorzystali rzutu rożnego.
Nie weź teraz.
Czeka na nadbiegających kolegów.
Weź, weź, weź.
Szaleńczo atakuje obrońca.
Bierz. Masz cytrus.
No, a
Te
Czyste udane
Bóg
karne.
wejście,
zapłać!
Daję ci...
świetnie przejął. Czy jest okazja? Broni, niewielu
Nie ma za co.
No nie!
potrafiłoby odnaleźć ten atomowy strzał.
Tylko radzę ci podać.
Można powiedzieć teraz albo nigdy, jeśli marzą o
Radzę ci teraz podać.
Dobra.
wyrównaniu.
Podaj i ja nie będę się ruszał w obronie.
Rzut rożny.
Ja się nie będę ruszał.
Dobra.
Staram się nie ruszać.
Dobrze. Podać?
No i spróbuj strzelić, ale podbijaj, ale nie do mnie.
Nie udało im się wykorzystać rzutu rożnego i teraz rywal przy piłce.
Dawaj, teraz masz piłkę, masz.
No mam.
No masz.
Czy to
No.
Mam!
wykorzysta?
Masz autostradę.
No weź!
Przepraszam, nie chciałem. Bierz, bierz jeszcze raz, nie chciałem.
No to daj, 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 daj. No daj to jak...
Co ci dać? Masz.
No to stój!
No to ale nie mogę się zatrzymać.
Dobra. No ej! Jeszcze raz, jeszcze raz.
No po stracie znowu są w posiadaniu piłki.
No masz, no to bierz.
No to no to... Czy on mi ciągle tak wybija głupio?
Dawaj.
Dajesz, bo się skończy połowa.
No to masz.
Próbował, ale nie udało.
A możesz do mnie podać?
No masz!
No to podaj do mnie!
No nie mogę.
Możesz. Czekaj, czekaj, czekaj.
No to chcę.
Czy to wykorzysta?
What?
Świetny odbiór.
What?
Nie!
A!
Yes!
Fatalnie.
Nie!
Bramka samobójcza pogrąży jego drużynę.
Ojeju!
Sam sobie wbiłeś!
Nie dość, że tracą bramkę i to samobójczą, i to jeszcze w takim momencie.
Takie były lagi, że ja nie mogę. Wiesz o tym.
Teraz będzie prawdziwa próba charakterów, a także kto lepiej wytrzyma nerwowo.
Chciałem trochę dramaturgii, wiesz?
Przed nami konkurs rzutów karnych.
Wiesz o tym. Karne.
No, czekaj, bo niechcący wstrzymałem chyba.
Dobra, muszę obronić. Pamiętasz, jak się strzela.
Tak.
Ruszasz tą gałką, co biegasz.
O, za mocno, nie!
Nie ma bramki!
Aj!
No bo wcisnąłem B w momencie, jak było na żółtym i wtedy było w czerwonym, tak jakby.
Zabrakło opanowania, zgoda.
O nie, w bronie, ja nie dobra. A jak się rzuca?
I teraz. Ale mi skoczy tu.
Jak się rzuca?
Tym analogiem do skilli.
Aha.
A, źle. Poprzeczkę.
<laughs>
Aj!
Fatalnie zmarnował rzut karny. Zabrakło koncentracji w decydującym momencie.
Bo mi tak ruszały się, chłopie, ten, że ja nie mogę.
Wyraźnie brakuje mu pewności siebie.
Dobra.
Za mocno było.
Czas bronić.
Ale ja w ogóle nie w tą stronę
Fatalnie to strzelił.
Błagam cię, traf coś.
skierowałem gabkę.
Błagam cię, traf coś. W środeczek. Mam nadzieję. Aj. To był gol. To jest gol.
Coś niesamowitego, pudłuje.
Aj! Nie!
Nie zachował zimnej krwi.
Dobra, ludzie, strasznie ten analog lata, więc...
Oj, chyba nie jest zbyt pewny siebie.
I teraz cię zmylę. Ho, ho.
Ha.
Ho. Obronię?
No kurde, jak ja to lekko strzelić, że to nie przeleciało?
No za wysoko znowu. Czego ty tak wysoko strzelasz?
Dzięki niemu.
To jest nie do wykonania.
To musisz lekko strzelić. Ty, ale że palnął. Gol?
Ależ pewnie.
Gol!
Brawo, brawo, brawo.
A ja się rzuciłem w tamtą stronę, także nic mi nie możesz zarzucić.
No nie mogę, tylko strzel teraz. Proszę cię. Bele kutko w ten.
No nie, dlaczego tak mocno?
Zupełnie zepsuty ten rzut karny.
No nie wiem dlaczego.
Masz rację, fatalnie wykonał tę jedenastkę. Ależ presja od tego karnego zależą losy tego spotkania.
Ostateczny karny.
No i tak jakbyś nie trafił.
Wszyscy stoją.
Jakbyś nie...
No to ty musisz trafić.
No nie, ja jestem bramkarzem.
Ale ty musisz za chwilę trafić. Tylko proszę cię, traf tam to.
No, postaram się.
Czekaj, 3, 2,
Gdzie, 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 gdzie?
Gol.
Nie ma gola!
Nie.
Za dużo luzu, za mało koncentracji.
Nie ma gola.
Ważą się losy tego meczu.
Dobra.
Czy uda mu się uratować drużynę przed porażką?
Ostateczny karny. Jeśli Cytrus strzeli, to będzie gol.
Boję się, boję się.
<laughs> Ojeju.
Boję się, boję się, boję się.
Cytrus, strzelaj lekko.
Boję się. Na tym zielonym.
Zielone lekko.
Boję.
Na zielone lekko. Jedna nawet kreska może być. I wymierz gdzieś w bok bardziej.
Kurde, no za bardzo w bok.
O, to za pudło!
No nie, no nie, nie, nie rozumiem.
Ależ się pomylił!
Zwycięstwo! Zwycięstwo, ludzie! Zwycięstwo!
Super.
Nic się nie stało, Cytrus.
No wiem. No.
Jesteś obrażony czy nie?
Nie, no ale ja nie umiem grać, kurde, no. Jest 15:27, bieg już.
Naucz się, naucz. Wiem, że jest 27, dlatego ludzie, tyle emocji było, że mi się już nogi trzęsą.
Kończymy.
Następna druga część meczów, meczu drugiego, mecz drugi, czyli w części drugiej będzie na drugim odcinku. A my się już w tym odcinku żegnamy. Żegna się Sprętrzy.
I cytrus. Cześć!